Historia, którą dziś Wam opowiem, mogłaby posłużyć za scenariusz do kolejnej części przygód Indiana Jones. Historia ta nie jest legendą. Wydarzyła się naprawdę tutaj na Krecie pod koniec lat dwudziestych dwudziestego wieku. Historia ta posiada wszystkie niezbędne atrybuty potencjalnego scenariusza filmu przygodowego. Wątkiem przewodnim jest tutaj skarb. Wszystko rozgrywa się w scenerii wykopalisk archeologicznych oraz na pograniczu biednej kreteńskiej wioski i rozwijającego się miasta Heraklion. Głównymi bohaterami są tutaj mały chłopiec z biednej pasterskiej rodziny, trzech wybitnych archeologów, przebiegły ksiądz oraz policjant, który po siedemdziesięciu latach zostaje mimowolnie wciągnięty do tej historii. Mam nadzieję, że wstęp Was zaintrygował i obiecuję, że zakończenie tej opowieści Was nie rozczaruje. Historia ta rozpoczyna się w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, kiedy to dziesięcioletni chłopiec Michalis Papadakis przypadkowo znalazł pierścień na stanowisku archeologicznym w Knossos. Michalis pochodził z biednej rodziny kreteńskich rolników i pasterzy, zamieszkujących wiejskie tereny nieopodal kompleksu pałacowego w Knossos, gdzie prace wykopaliskowe Sir Arthura Evansa i jego zespołu trwały już od dwudziestu ośmiu lat. Michalis zwykł bawić się nieopodal stanowiska archeologicznego, bacznie obserwując badaczy. Często również naśladował ich pracę, dłubiąc w ziemi, aż pewnego dnia w małym dołku, który wykopał, odnalazł skarb. Michalis pobiegł do domu, trzymając blisko ciała zaciśniętą pięść, w której znajdował się pierścień. W izbie odnalazł swojego ojca, prostego pasterza Emanuela, któremu pokazał z dumą swoje znalezisko. Emanuel zapytał syna, skąd pochodzi pierścień, a gdy ten odpowiedział, że z okolic stanowiska archeologicznego, ojciec zdał sobie sprawę, że pierścień z pewnością miał za sobą bardzo długą historię, prawdopodobnie sięgającą nawet do cywilizacji minojskiej. Ojciec chłopca z nieznanego powodu ukrył pierścień przed żoną, a z innego równie nieznanego powodu dwa lata później przekazał go wiejskiemu księdzu Nikolaosowi Polakisowi. Zanim jednak Emanuel oddał pierścień, wyrył na nim nożem linię, aby sprawdzić, czy aby na pewno pierścień jest wykonany ze złota. Zaintrygowany znaleziskiem ksiądz Polakis postanowił sprzedać pierścień angielskiemu archeologowi Sir Arthurowi Evansowi. Ksiądz udał się do Evansa, przedstawiając mu historię znaleziska sprzed dwóch lat. Evans po wysłuchaniu księdza i po oględzinach pierścienia stwierdził, że nie zakupi go, głównie ze względu na astronomiczną kwotę pieniędzy jakiej zażądał ksiądz Polakis. Trzy lata później, w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, sprawa pierścienia wciąż nie dawała księdzu spokoju. Ksiądz zdecydował się zabrać pierścień do Muzeum Archeologicznego w Heraklionie. W placówce pracowali wówczas wybitni archeolodzy Nikolaos Platon i Spiridon Marinatos. Po szczegółowych oględzinach Platon zadecydował, że pierścień jest prawdziwy, podczas gdy Marinatos uważał, że pierścień jest podróbką. Ponieważ obaj archeolodzy nie mogli dojść do porozumienia, zdecydowali, że najlepiej będzie zwrócić pierścień księdzu. Znalezisko tak bardzo zaintrygowało Platona, że zanim wręczył pierścień Polakisowi, zrobił odcisk pierścienia w plastelinie. Kilka lat później Platon napisał traktat o pierścieniu, w którym mówi, że przedstawia on trzy tematy, a mianowicie panowanie Minojczyków na morzach, kult drzew oraz boginię schodzącą z nieba na ziemię i wsiadającą do łodzi. Tajemniczy pierścień złapał w swoje sidła również młodego archeologa. Platon po latach postanowił udać się do księdza Polakisa celem odkupienia pierścienia. Archeologa zalała fala rozczarowania, kiedy ojciec Polakis powiedział mu, że dał pierścień na przechowanie swojej żonie, a ona go zgubiła. Na wiele lat wszystkie ślady po pierścieniu zostały utracone. Jedyne informacje o nim pochodziły z wykonanych kopii oraz szeregu raportów archeologicznych, które były związane z tym znaleziskiem. Wiele lat później, kiedy ksiądz Polakis leżał już na łożu śmierci, poczuł ogromny żal z powodu tajemniczego zaginięcia cennego pierścienia. Aby oczyścić się z poczucia winy, ksiądz Polakis postanowił zadzwonić do Ewangelii Papadakis, czyli mamy małego Michalisa, który odnalazł pierścień przed laty. Podczas rozmowy telefonicznej ksiądz przyznał się do okłamywania całej rodziny. Przyznał również, że faktycznie sprzedał pierścień angielskiemu archeologowi Evansowi za sto tysięcy drachm w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Jednak nie było to ostatnie kłamstwo przebiegłego księdza. To, co faktycznie sprzedał Evansowi, było doskonałą repliką pierścienia, a właściwie dwiema replikami. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku ksiądz Polakis wrócił ponownie do Evansa z ofertą nie do odrzucenia. Oryginalny pierścień oraz jego replika, wykonana przez pracowników z Muzeum Archeologicznego, miały przekonać archeologa o autentyczności jednego z pierścieni. Zadowolony Evans wrócił do Anglii z przekonaniem, że kupił prawdziwy pierścień wraz z idealną kopią i podarował oba egzemplarze wraz z innymi cennymi artefaktami muzeum w Ashmolean.
Sprawa pierścienia została zapomniana przez wszystkich przez kolejne dziesięciolecia. Na początku dwudziestego pierwszego wieku emerytowany policjant Jorgos Kazantzis odziedziczył dom po zmarłym księdzu Polakisie. Podczas prac remontowych w domu Kazantzis znalazł słoik ukryty w ścianie obok kominka. Wewnątrz słoika znajdował się złoty pierścień, który posiadał nawet rysę wykonaną przez Papadakisa ponad siedemdziesiąt lat wcześniej. Kazantzis domyślał się, że pierścień może być wart fortunę, nie zważając jednak na korzyści materialne wynikające ze sprzedaży takich artefaktów na czarnym rynku, postanowił zabrać pierścień do Muzeum Archeologicznego w Heraklionie. W dwa tysiące drugim roku Centralna Rada Archeologiczna oraz panel ekspertów archeologów potwierdziły autentyczność pierścienia. Błyszczący złoty pierścień z okazałą pieczęcią okazał się mieć trzy i pół tysiąca lat. Archeolodzy orzekli, że tak okazały pierścień mógł należeć tylko do króla, stwierdzając jednogłośnie, że pierścień ten jest jednym z najbardziej znaczących odkryć cywilizacji minojskiej. Rzeczywistą wartość pieniężną pierścienia oszacowano na czterysta tysięcy euro, chociaż jego wartość kulturowa jest nieoceniona. Za odnalezienie oryginalnego pierścienia króla Minosa oraz za niezwłoczne dostarczenie go odpowiednim władzom, Kazantzis otrzymał nagrodę dla znalazcy w wysokości czterystu czterdziestu euro. Dziś bezcenny złoty pierścień minojski jest wystawiony w całej swojej okazałości w Muzeum Archeologicznym w Heraklionie. Napiszcie w komentarzu pod filmem, czy już widzieliście pierścień króla Minosa, czy może dopiero zamierzacie go zobaczyć. Dzięki, że byliście ze mną. Do zobaczenia lub do usłyszenia w kolejnym filmie.